Cześć.
Siema.
Zapewne już znacie mnie z poprzedniej edycji.
Poważnie?
Tak.
To kto ty jesteś?
Jak to kto? Sylwek Stefanski, jak to?
No właśnie.
Nie poznajecie mnie?
Yo, yo.
Sylvester Stallone.
<laughs> Zgadza się.
No co zaśpiewasz?
Zaśpiewam piosenkę Jak na imię ta dziewczyna ma zespołu Topless z dwa tysiące piątego roku.
Zgadza się. Pozdrawiamy Marcina Siegieńczuka.
I ja też pozdrawiam w imieniu ekipy programu Disco Star.
Startuj.
Proszę bardzo.
Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, yeah! Chociaż widziałem ją raz, w pamięci mej pozostała. Czarujący uśmiech, przepiękna twarz, to co trzeba na miejscu miała. Nie znam imienia jej i nie wiem, gdzie jej szukać. Być może właśnie w chwili tej piosenek moich słucha. I wszyscy, jak na imię ta dziewczyna ma, takich oczu się nie zapomina. Będę pytał, może ktoś ją zna. Będę szukał, może to ta jedyna. Warta jest szukania, warta zakochania. Może ty ją znasz, taka śliczna twarz.
No stary, ty masz moc.
Czy jesteś osobą bardzo barwną? Jesteś osobą, którą na pewno się pamięta. Z tych wszystkich uczestników, którzy przychodzą do programu Disco Star, naprawdę można wymienić kilka, których, które się zap- zapamiętuje. Jesteś ty na pewno tą właśnie w tej grupie tych ludzi zapamiętanych.
To prawda.
Natomiast powiem ci tak, no tutaj progresu jakby nie widzę, ponieważ pamiętam ciebie, jak ty śpiewałeś. Ty śpiewasz po prostu poprawnie, śpiewasz ładnie, jesteś duszą towarzystwa, prawda? Tak jest chyba. W rodzinie.
Tak, to prawda. I poza tym mam kolejne pytanie do ciebie.
Do mnie?
Tak, kolejne. Ale tym razem już inne.
Boże, no ja się boję.
Ale tym razem dotyczy twojej piosenki Koleś z Bety z zeszłym roku. Dlaczego taką piosenkę musiałeś nagrać w takim stylu boysbandowym? Czyżby lata dziesiąte znowu są w modzie? Jak to jest?
Nie no, po prostu, wiesz, kasy nie... Trzeba troszeczkę było kasy zarobić. No i taką piosenkę zrobiłem. Myślałem, że to, wiesz, trochę zarobi więcej, no i...
No ale prawdę mówiąc, fajna piosenka w takim stylu Backstreet Boys lata dziesiąte.
Ja to na Warburga zarobiło.
Ale nie wiedziałem, że koledzy tancerze też potrafią wokalnie śpiewać.
Tak było pewnie w przypadku z piosenką, czy nie?
Stary, są takie, takie aplikacje studyjne są, że tam w zasadzie każdy może to śpiewać teraz w tych czasach, zatem
No. Ale przed nami niestety, przed nami się śpiewa tutaj, co? Możesz to potwierdzić.
Tak, to prawda.
Jesteś niesamowity, jesteś królem karaoke, na pewno, jestem tego pewien.
A skąd ty, Radek, wiesz, że jestem królem karaoke?
Bo widzę po tobie i po twoim nastawieniu do życia, jesteś bardzo pozytywny, jesteś duszą towarzystwa i na pewno jak macie jakieś imprezy, to jesteś królem karaoke, prawda czy nie?
Bo tak się składa, że w piwiarni Podlasie prowadzę karaoke razem z Jarkiem Rękiewiczem.
Prawda? A widziałeś. Do zobaczenia, cześć.
trzymaj się.
Dzięki, cześć, pozdro!
Trzymaj się. Cześć.